Football Manager dwa tysiące dwadzieścia nie było problemów takich. Parę rzeczy mi się nie podoba. Oczywiście za długo nie grałem. Z trzy cztery mecze sobie zagrałem. A dwa tysiące dwadzieścia był lepszy z pewnymi względami. Dobra, mogę teraz wybrać bazę danych. Czyli tak, tradycyjny styl rozgrywki w Football Managerze. Oczywiście aktualne składy są. Dzisiaj rok zaczyna się od dwa tysiące dwudziestego trzeciego czerwca. Czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci, czy tam lipiec. Składy aktualnych jest, bo na przykład Rashford do Barcelony wypożyczony jest. Nie wszystkie są aktualnione, także rzeczywisty będzie. Czyli tak, piłkarze rozpoczną grę w klubach, które reprezentowali w dniu rozpoczęcia tej kariery. Następnie przejdą do nowych klubów w trakcie kariery w tym samym dniu, co w rzeczywistości. I to wybieram to. Sam sobie zaznaczyłem to wcześniej. Wyłącz transfery w pierwszym oknie transferowym. Ja chcę zacząć tak, jak mam. Dobra, ja użyję tego profilu, sobie tam wcześniej zrobiłem. Wybieramy ten klub. W związku z zaistniałą sytuacją, jak to mówią, z słabymi wynikami w lidze, klub Manchester United jest zmuszony do zmiany na fotelu menadżera. Trzeba ten klub odbudować, tak? W juniorach nie muszę, bo sam sobie to zrobię wszystko. Trening bramkarski, nie będę się tutaj treningiem, wolę ofensywę, kondycję. Fajnie, że tutaj można przewidzielić, tak? Mentalność, technika, strategia, stałe fragmenty. <clears throat> Dobrze, będzie tak. No i zrobimy tak. Potwierdził w dniu dzisiejszym menedżerem zostanie Wojtek Scorpiones. Było to spore niedowierzanie wśród fachowców, gdyż nie doświadczenie czego wiele innych trudnych podczas konferencji w Warszawie. Scorpiones będzie pracować w jednym z swoich ulubionych klubów i zaznaczył, znaczenia tego faktu nie może ujść uwagi ani kibiców, ani jego samego. Ruben Amorim zostanie przez niego zastąpiony. No, się nie dziwię, nie? Tutaj nie mogło być inaczej. Po prostu. Z takimi wynikami, żeby prognoza mediów była na czternastej pozycji, niesamowite. Zobaczymy, co z tym składem będzie można zrobić, bo tutaj y, ogólnie jeśli chodzi o rok, to, to wiadomo, to się, to się nie pokrywa. Tyle mistrzostw zdobytych. dwadzieścia razy.
No niestety. Odniósł największe sukcesy w latach dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra. Mamy taki skład wstępny, najlepszych niby. Także mamy Kunę, który teraz transferowany, Mbeumo, Ugarte, Mazraoui, Joro. Nie wiedziałem, że on taki młody ten Joro. Nawet Mordki są, bo są tutaj Keaton pierwszy, nie, Keaton nie będzie grany. Zatrudnij zawodników U dwadzieścia trzy do pierwszego zespołu. Edycja zarządu, strategia. Zatrudnij perspektywnych zawodników Under dwadzieścia trzy. Nie przekraczaj budżetu płacowego. No to, to wiadomo. No. Zatrudnij piłkarzy, by sprzedawać ich. Właściwie ja tutaj, no, kto nie grał w Football Managera, to nie wie, że tutaj menadżer to nie jest tutaj, że tutaj robisz to, co w rzeczywistości. Tutaj jest o wiele więcej funkcji niż w rzeczywistości. Ale właśnie o to chodzi, żeby mieć więcej funkcji. I to jest fajne. Ja muszę zobaczyć, jak oni grają, bo ja nie znam tej drużyny. Football Managera grałem chyba dwa lata temu ostatnio. Jeszcze na starej bazie danych tam, który miałem w F M dwa tysiące dwadzieścia. Euro chyba tygodniowo. A tutaj w funtach będę miał. Dlaczego funty? Bo mniejsze liczby ogólnie są, tak? Bo ja bym miał w złotówkach mieć, tutaj kosmiczne kwoty by były. Wcześniej miałem tam euro i dobrze mi się za euro tamten, ale mówię, no z uwagi na sytuację panującą, że nie chciałbym, żeby euro zostało wprowadzone, to nie będę promował euro, więc mówię nie, żadnego euro nie będę grał. Funt sterling. Bez ważnego kontraktu. Aha, dobra. Czyli oni chcą, żebym po dwóch latach yy, zdobył mistrzostwo, tak? Ja w tym pierwszym sezonie chcę, że tak powiem, yy, do Ligi Mistrzów awansować. Prognoza jest na czternaste miejsce, no ale zobaczymy, jak to, jak to tutaj będzie wyglądać, bo jaki system meczowy tutaj jest, bo za mało grałem, żeby tutaj coś ocenić. Dobra, tak, skrzydłem, skrzydłem, prawej, prawej, troszeczkę tak. E, na razie tak. Tak, może więcej tempo. E, mniej Robertsa, mniej więcej dyscypliny swobody. <clears throat> Trening.
Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio loco, bailando, bailando, amigos, adiós, adiós, el silencio.
Dobra, trenerów trzeba ustawić. Ja czasami tak robiłem. Jeden był od wszystkiego, żeby odciążyć tutaj na średnich. Czym asystent co wymyśli. O, mi też dał, mnie dał na, na trzy. To ja nie, ja nie chcę na trzech. Te fragmenty się za, za, zajmę tu. Jest wysokie. <clears throat> To za mało jest trochę. Ten jest cienki, to niech będzie się większą ilością zajmował. To będzie średni, żeby odciążyć tu. Tu jest wysokie, to jest średnie. Dobra. Ja tutaj z kim pierwszym gram? czwartego lipca, czyli jutro. Później Dynamo, Salford, Shakhtar Rangers, Lyon, towarzyski Angers i Ekstraklasa West Ham, Sunderland, Liverpool. No dobra.